Ale mam kasę od skór wysyna, ale gdzieś to muszę schować. Tamten chły mi zajebie pod kaloryfer albo nie do dzbanka. Oddawaj, to skór wysyna, bala się pierdolony. Tutaj schowam. O. Sorry, ale nie ja. Ja to schowam w książki. Nie pogniecie się, będzie najlepiej. Mam pomysła. O kurwa, ja wiem co. Ciekawe co ten obszimur znów wymyślił. Może tego nie chować. Będę kupił wino. Jakiegoś aperitiva albo dwa A im się zabawił Kurwa jakie to ciężkie Dawaj cieciu Kurwa pomógłbyś pierdolony balasie Dawaj to Jak pierdolę to wiadę do kuchni Kurwa w lewo w lewo Dawaj jeszcze raz! Raz i dwa i trzy! W lewo, w lewo. O kurwa! Ale narobiłem ambasu. Ale się wyjebałeś! Kurwa, krzesło rozjebane w pizdu. O, stół się też ujebał! Książkę tu wstawię. Masz klucz, sprawdź czy działa. I dawaj się kurwa bierzemy do roboty. O, jaki ładny sejf. Wszystko działa. Dawaj do roboty teraz, ale gdzie to zawiesić? Ja to teraz rzutuję na płaszczyznę zespoloną i będzie zajebiście. 5, 10 tego, ale zejbi się narysowałem kurwa, tutaj to powieszę, o ładnie o, będzie, ale chujowo, no to może to też chujowo, dawaj to pod obraz, o kurwa, ale krzywo bez mota to kurwa nie robota. Idzie pięknie, kurwa, jak spyty strzelił. Teraz, kurwa, doleje wody i będzie 150% normy. No, dawaj. Kurwa, jakie to ciężkie... Pomóż mi, synu. Spoko, spoko! Powoli, bo się rozpierdoli! Ooo... Dawaj kurwa jeszcze raz! Niech to chuju pali odwrotnie! Ja pierdolę! O kurwa... Dawaj jeszcze raz! O, no, teraz kurwa będzie dobrze. Zasmerfujemy to od razu. O kurwa Ale pięknie No dawaj kapustę Kurwa gdzie jest kapusta Gdzie moja kasa Niech to chuj Choćbym się zezrał to ją znajdę Oddałem moje 100 milionów Złodzieju gdzie jest? O, mam. Masz sensie. Gdzie klucz? Klucz? E, jaki? Jaki klucz? E, a, tutaj schowałem, pamiętam. E, o, sierpi młot, e, piła, e, e, marchewka. E, no, e, klucz. Jest, jest klucz. Nie taki kurwa balancie. Chuj tam. O, mam, mam wiertarkę! Ja to zaraz załatwię, kurwa. O, och, zeszło mi. Coś ty kurwa zrobił, spierdalaj mi stąd. Ja to załatwię, o. Już. Załynę tutaj, o. Jak wiewne tutaj, że o. Kwi och. Ni ja. Ej, spierdalaj, ja to w powietrze, w kosmos wyjebie i będzie z dyni. No, podpalaj. No i schowaj się, kurwa, ci jemniot, ci wszystkie zęby, kurwo, wylecą. Schowaj się! O, ja pierdole! O, jest klucz! Kurwa, jest dyni! Proszę o! O kurwa, ujebałem drzwiczki. Ty chuju! A to niebo się to się przyspawa tutaj, o kurwa, a może nie? O, wiem już. Mam pomysł. No i proszę, drzwiczki kurwa jak nowe. Chowamy kasiorkę i siupa. Zamykaj Mieciu. Na no, gitara, no i super kill,